Witam wszystkich. Udało mi się znaleźć dzień na jednodniową zasiadkę, więc postanowiłem jeszcze pojechać na ryby. Jestem na Niwce w Tarnowie, na Ekstra Karpiu Niwka. Będę próbował coś łapać. Troszkę pogoda, warunki się zmieniły, ale nic. Mimo wszystko spróbujemy coś tam wydłubać z tej wody. Wodę już pokazywałem, tak wygląda, więc tu nic się nie zmieniło, jestem już rozłożony. Jak coś będzie, będę się chwalił. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie, jak to powiem, do zobaczenia. Wyskoczyłem na jeden dzień na ryby. Na dwadzieścia cztery godziny przyjechałem do Tarnowa, do Niwki. Przyjechałem wcześnie, w południe. Już jest zmrok. Coś tam widać. Bardzo długo czekałem na to branie. Miałem jedno branie wcześniej, ale miałem spinkę. Spięła mi się pod, pod brzegiem, jak przekładałem wędkę za wędkę. Mam pierwszą rybę. Nie jest jakiś okaz, no ale mówię, no. Ważne, że jest, bo, bo normalnie wydaje się, jakby się wszyscy dzisiaj siedzieli w studni. Nic się nie dzieje, więc już ją pokazuję. Grubiutka, widać, że pojedzona rybka już. No czekaj, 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 czekaj. Nie jest, mówię, wielka, ale o taka. Taka rybka, taki pyszczek. Nie wiem, jak to będzie widać, bo pierwszy raz robię na oświetleniu sztucznym. No zobaczymy. Sam jestem ciekaw. Bo ostatnio miałem brania w nocy, a nie robiłem, bo nie miałem oświetlenia, więc dokupiłem lampę i mam nadzieję, że coś będzie widać, będzie sens nagrywania w nocy. Dobra, wypuszczamy ją. Nie będę jej męczył. I wywozimy pułapkę pod następną. Dobra, spróbujemy nagrać, zobaczymy, jak to wyjdzie do oświetlenia sztucznego. Zobaczymy zaraz. Ale lampa chyba jest dość dobra, powinno być dobrze dość widać. Bo dalej jestem na rybach sam, więc tak wygląda rybka, odchodzi. No idź. Ma takie znamie, będzie też znaczna. No, do góry brzuchem jak wszystkie. Już tak wypływała jedna albo dwie. <laughs> Udawaj, udawaj, udawaj. No, obraca się ładnie, pięknie odchodzi. Dobra, jedna zaliczona.
Mamy kolejną rybkę. Mocnego wyżeracza, kulek. Rozmiar niestety ten sam co wcześniej. Mam nadzieję, że nie tylko one mnie polubią dzisiaj i że będzie coś większego w nocy. Taka rybka. Tak wygląda. Ładniutka, tylko że no troszkę, trochę mała. No nic, będzie łapać, będziemy łapać takie, jakie pływają. Na razie weszły małe, może później wejdą większe. Dobra, nie będziemy jej męczyć, bo szkoda. Wypuszczamy ją. Już tradycyjnie. Wydaje mi się, że wyjdzie nieźle. Światło jest dość mocne, fajne. Rybka. No płyń. Pyszczek nawet czyściutki. Ładna. Kiedyś będzie fajny wojownik. Nocne połowy ciąg dalszy. Mamy trzecią rybkę. Ciutek większa niż poprzednia, ale wielkością nie powala. Ale zaraz pokażę ją. Jej łuski, jej wygląd. Naprawdę no coś, coś fantastycznego. Naprawdę dawno nie widziałem takiej ładnej ryby. Zobaczymy, może będzie grzeczna. O, tak wygląda rybka. Pyszczek zdrowiutki, czyściutki. Coś pięknego. Aż ją pokażę z drugiej strony, bo naprawdę będzie z niej przepiękna ryba, jak podrośnie. O, tak wygląda. Fantastyczna. Naprawdę miło na nią się patrzy. Dobra, nie będziemy jej męczyć, wypuszczamy. Dawno takiego nie miałem. Piękny lampas. Niewielki, ale chociaż walczył bardzo ładnie. No płyń, przyjacielu, płyń. Coś pięknego. Dobra.
Mamy kolejną rybkę, jeszcze jest w wodzie. Też nie za wielka, chyba mi prześladuje ten rocznik. Więc spróbujemy ją wsadzić do podbieraka. Dobra, jest podbierak. Mamy kolejną rybkę. Wariat. Tak jak każda stąd widzę. Spróbujemy ją obrócić. Rozmiar, tak jak mówiłem, ten, który mnie prześladuje. A, skubaniec, ale niedobry. <laughs> Dobrze, przyjacielu. Ale ja bym cię prosił na ten boczek. Bardzo, bardzo ładne łuski. A, niedobry. Dobra, spróbujmy ją pokazać. Taka dziwna czerwona, jakby była poobcierana po transporcie, ale przecież nie było chyba. Tak wygląda rybka. Zdoby ładny pyszczek. Ładna rybka. Dobra, będziemy wypuszczać. Ładna płetwa ogonowa. Dobra, powolutku do wypuszczania. Wrócił do siebie. Jest kolejna rybka. Się walczy. No już tych większa niż poprzednie.
Jest. Pięknie. Kolejny wojownik, bardzo ładna ryba. Chyba największa z dzisiejsza. Bo dzisiaj nie udawało mi się złapać nie wiadomo jakich wielkich okazów. Bardzo ładna ryba. No to chyba jedna z ostatnich, albo i ostatnia moja, bo już jest prawie pół do jedenastej. Za półtorej godziny się pakuje. No i spróbuję pokazać rybę. Golasek taki fajny, ładna, fajna rybka. Fajna by była, jakby się chciała dać pokazać. By była jeszcze fajniejsza, a na razie na razie jeszcze ma siły. Aż się już się pręży, już. No spokojnie, spokojnie. O, tak wygląda. Piękna ryba. Ładny pyszczek w sumie. Fajna rybka. Dobra, nie męczymy jej. Szkoda ryby. Dobra, wypuszczamy. Czekaj, czekaj. No zdecydowanie największa. Tak wygląda. Płynie. Zobaczku. Dobra, poszło. Fajnie. Witam ponownie wszystkich. Moje dwadzieścia cztery godziny na Extra Carp Niwka dobiegają końca. Będę się pakował. W sumie już jestem spakowany. No cóż, podsumowując wyjazd, bardzo udany. Wypracowałem osiem, sześć ryb, osiem brań, dwie ryby mi się spięły. Jestem zadowolony, bo na taki krótki wypad to i tak jest bardzo dobrze. Cóż, czy przyjadę tu jeszcze w tym roku? Chyba bardziej się skupię teraz na Radymnie i na innych łowiskach jeszcze. Ale jeszcze być może, że przyjadę. Jestem zadowolony, było fajnie. Ładna pogoda, skorzystałem jeszcze z tej ostatniej. Także no, wszystko na okej. No nic, dziękuję wszystkim za czas poświęcony na oglądanie tego filmiku. Zapraszam wszystkich jeszcze na wypady na ryby, bo, no bo warto, bo ryba bierze, jest jeszcze fajnie, ciepło. No i oczywiście dziękuję i do, do zobaczenia.